Jakiś czas temu w jednej z recenzji mówiłem, że przydałyby się nowe polskie musicale, że polski musical, polski teatr musicalowy, polski teatr muzyczny nie może bazować tylko i wyłącznie na kopiowaniu choćby najlepszych e, tytułów z Broadwayu czy West Endu. I doczekaliśmy się kolejnego, kolejnego polskiego musicalowego spektaklu, który ze względu na swoją warstwę i muzyczną, i tekstową, i rozmach inscenizacyjny może spokojnie aspirować do bycia takim polskim hitem i polskim towarem eksportowym. To musical Kopernik, który można oglądać w Operze Krakowskiej. Byłem, widziałem i kilka słów jako kulturalny konferansjer mam oczywiście do powiedzenia. Przeżywamy w tym kończącym się roku pięćset pięćdziesiątą rocznicę urodzin Mikołaja Kopernika i czterysta osiemdziesiątą rocznicę śmierci tego wybitnego polskiego astronoma. Co my o nim tak naprawdę wiemy jako Polacy? No wiemy na pewno, że Kopernik była kobietą. Wiemy też, że wstrzymał słońce, ruszył ziemię, polskie wydało go plemię. Być może niektórym kołacze się, że Toruń, Frombork to są miejsca, gdzie, gdzie żył. Być może niektórzy nawet pamiętają tytuł o obrotach sfer niebieskich, tej jego najbardziej kluczowej pracy. No ale tak naprawdę szczegóły to gdzieś nam tam na przestrzeni dziejów i lat, które dzielą nas od szkoły, umknęły. A wielka szkoda, bo Kopernik okazuje się być postacią bardzo, bardzo ciekawą, zdecydowanie niepomnikową. Tak go też ten spektakl pokazuje, bo żeby powstał dobry musical, to musi być bohater z krwi i kości i taki właśnie tutaj w musicalu Kopernik w Operze Krakowskiej jest kreowany. Ten musical wyreżyserował Jakub Szydłowski na podstawie libretta, za które odpowiedzialna jest Ałbena Grabowska. Bardzo ciekawy i widowiskowy jest to e, spektakl. Ciekawy w takiej warstwie edukacyjnej. Można się po prostu sporo z niego e, dowiedzieć. Ciekawie jest zrealizowany, bowiem to e, ta przestrzeń operowa wpływa na to, jak ten spektakl wygląda. Mamy chociażby sporo takich klasycznych elementów baletowych, takich etiud baletowych wplecionych w ten spektakl, które w teatrze musicalowym, takim już sensu stricto, pojawiają się rzadziej. Mamy też bardzo bogatą orkiestrę. Nie tak jak w teatrach muzycznych, gdzie ona coraz częściej jest coraz mniejsza, ale rzeczywiście bogactwo orkiestry jest tutaj przeogromne. Dyrekcja, której przewodzi Tomasz Szymuś, który jest zarazem autorem muzyki do tego spektaklu. Muzyki bardzo zróżnicowanej, muzyki, która no, ma wielki potencjał, aby zapadać w pamięć, aby później cieszyć się nią także na przykład na płycie, która, mam nadzieję, z tego spektaklu się ukaże. No jeśli muzyka, to teksty piosenek, a za te odpowiada nieoceniony absolutnie Daniel Wyszogrodzki, wielki polski tłumacz najpierw tych bardzo klasycznych tytułów musicali, chociażby Kotów i chociażby sam Fingrotten ostatnio w Gdyni, chwaliłem go przy okazji tych przekładów. Tutaj jego własne autorskie teksty piosenek bardzo, bardzo ciekawie napisane i przybliżające nam losy Kopernika. Na początku troszkę za dużo jest tych piosenek solowych, później, kiedy pojawiają się interakcje między bohaterami, to ten spektakl zdecydowanie nabiera tempa. W ogóle ten spektakl się rozkręca i jest później coraz, coraz lepszy, więc i zacznę moją krytykę, taką krytykę krytyczną od końca, że na tle tego, że to napięcie rośnie, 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 to finał właściwie jest dość słaby i jednak spodziewałem się jakiegoś mocniejszego uderzenia, nie wiem, wybiegnięcia jeszcze bardziej w przyszłość poza czasy życia Kopernika, może troszkę no, popłynięcia w tym, co to dzieło zrobiło ze światem i jak go zrewolucjonizowało. Tego niestety nie mamy, więc ten koniec nie wybrzmiewa może aż tak mocno, ale chyba dzięki temu też nie przyćmiewa tych wcześniejszych wspaniałych wielu scen, których dostarczają nam dzięki muzyce, dzięki tekstom, dzięki cudownym aktorom, którzy w ten spektakl są zaangażowani, dzięki wspaniałej takiej przestrzeni, którą Grzegorz Policiński, wybitny scenograf, zaprojektował, takich gotyckich łuków rozbudowanych o projekcje, ale też na tej scenie co chwila coś się pojawia, wjeżdża, zjeżdża, takie, takie spore elementy scenograficzne. Bardzo dobra konstrukcja, robiąca naprawdę duże wrażenie, a jednocześnie nieprzytłaczająca jest ta przestrzeń, z którą mamy tutaj do czynienia. Zachwycam się, zachwycam się tym musicalem. To, co jeszcze mi się w nim nie podobało, <laughs> jeżeli wśród tych zachwytów mogę kilka słów krytyki wrzucić, to też taki pomysł, żeby część losów opowiedzieć oczywiście, jak to w musicalu, przez piosenki, natomiast część przez Takiego narratora, rodzaj narratora jednego z bohaterów, biskupa Dantyszka, w tej roli Paweł Erdman, może troszkę zbyt mroczny, ale generalnie świetny, świetny aktor. Dialogował z drewnianą lalką Kopernika, jakby wspominając swoje relacje z nim, swoje z nim związki. Kompletnie do mnie ten pomysł nie przemówił. Uważam, że ten rodzaj protezy narracyjnej był zupełnie niepotrzebny. Doskonale z akcji byśmy się zorientowali, gdzie się dzieje akcja, gdzie jesteśmy. Można to było wpleść w dialog, w piosenkę, można to było wyświetlać na przykład dodatkowo. Zupełnie nie potrzebowałem e, tych wątków, one rozbijały ten e, spektakl, a ta lalka e, no, no nie wyglądało to po prostu dobrze. Jeszcze w tym e, prawie że finale e, tak wyniesiona na taki, na takie wielkie, na taki wielki podest. Nie, jak dla mnie lalka kompletnie jest elementem do zapomnienia z tego spektaklu i zupełnie nie rozumiem, czemu się na nią zdecydowano, ale poza tym elementem to jest naprawdę dobrze. Znakomity w roli tytułowej jest Marcin Franc. Dużo lepiej wygląda na żywo w tej czarnej peruce niż na zdjęciach. No, to jest jeden z, z lepszych głosów musicalowych polskich teatrów muzycznych, więc, więc nie dziwota, że należy go tutaj pochwalić, bo buduje bardzo ciekawą, zróżnicowaną postać. Oczywiście w tych głównych rolach mamy też dublury. Będę opowiadał o obsadzie, którą ja widziałem. O ile Kopernik sam, kiedy na początku właśnie opisuje swoje, swoje losy, swoje poglądy, jest mniej ciekawy, dużo ciekawiej wygląda w zderzeniu z innymi postaciami. Choćby ze swoim bratem Andrzejem, którego gra fenomenalny Wojciech Daniel. Ta różnica, ten kontrast między nimi naprawdę wybrzmiewa cudownie. Zresztą to właśnie postać brata Kopernika jest no, źródłem takich bardzo humorystycznych z jednej strony scen, jak ta z kobietami, pokazująca jego no, miłość do płci przeciwnej, a z drugiej strony też takich bardzo przejmujących scen, jak piosenka o trądzie, o śmierci. To też naprawdę robiło duże wrażenie i zapadało w pamięć, także wielkie, wielkie brawa dla tego także aktora. Mamy też cudowną musicalową parę, taką klasyczną parę ludzi młodych, zakochanych, wiecznie siebie głodnych. To jest ukochana siostrzenica Kopernika i jej partner w tych rolach Karolina Gwóźdź i Piotr Janusz. I naprawdę ich pojawienie się na scenie to jest jedna z lepszych scen spektaklu. Oni do końca utrzymują tą dobrą passę. Świetna jest piosenka między Krystyną, czyli między tą siostrzenicą Kopernika, śpiewana razem z Anną, czyli z służącą Kopernika, jego no, ukochaną, tutaj już nie wchodząc w szczegóły, jego powiernicą w każdym razie, Anną, którą gra Anastazja Siemińska, z, no, wspaniała aktorka, całą sobą wyrażająca taki tragizm postaci. Świetne, świetne są te dwie role kobiece. Z ról męskich warty jeszcze odnotowania jest wuj braci Koperników, którego wspaniale kreuje Paweł Tucholski, ale wszyscy aktorzy zasługują tutaj na ogromne brawa. Nie było w tej obsadzie słabych punktów. Mówiłem, że można się z tego musicalu sporo dowiedzieć, ale jest też, są też takie świetne momenty puszczania oka do widza, choćby początek drugiego aktu, który gdzieś bawi się obrazem Jana Matejki Hołd Pruski, próbując go odzwierciedlać. To jest taki bardzo sympatyczny smaczek. Jest też świetna piosenka drukarzy w drugim akcie. Naprawdę przezabawna jest ta, ta scena. Ona jakby nawet troszkę nie pasuje, jest jakby troszkę wyrwana z innego stylu teatralnego, ale mimo wszystko sprawdza się tutaj znakomicie jako taki no, rozładowywacz trochę atmosfery. Bardzo wiele jest tutaj znakomitych pomysłów, w bardzo wielu scenach mamy takie piękne, znaczące gesty, piękne pomysły, czy to choreograficzne, czy tekstowe. Warto z tym musicalem się głębiej zapoznać i chętnie, jeżeli tylko będę miał okazję, obejrzę go jeszcze raz i bardzo serdecznie do tego zachęcam. Zachęcam niezależnie od wieku. Spektakl jest bardzo przystępny zarówno dla młodszych widzów, jak i tych trochę starszych, a Opera Krakowska, jeżeli ktoś nie był, to też robi bardzo pozytywne wrażenie jako sam budynek. Możliwości techniczne sceny wyglądają na wielkie i wspaniałe, także tym bardziej zachęcam gorąco, żeby na Kopernika do Opery Krakowskiej wybrać się, bo teatr muzyczny w Polsce to jest coś, co nie może stać tylko zagranicznymi tytułami. Warto doceniać także te rodzime produkcje, a taką właśnie jest ten wspaniały spektakl. Bardzo serdecznie dziękuję za to, że wysłuchaliście, dziękuję za wszystkie łapki w górę, za wszystkie pozytywne komentarze, które w tym roku się przydarzyły na kanale facebookowym, na kanale YouTube'owym, za wszystkie serduszka instagramowe. Niedługo startuje też strona internetowa Kulturalny Konferansjer, gdzie te wszystkie recenzje, czy to tekstowe, czy wideo, będzie można znaleźć. Na nią również serdecznie już teraz Państwa zapraszam. To jest przedostatnia recenzja W tym roku, bo jeszcze wybieram się do Teatru Miejskiego w Gliwicach na premierę grudniową. Dostałem właśnie dzisiaj, niedługo przed nagraniem tej recenzji, zaproszenie. Bardzo serdecznie dziękuję. Obiecuję, że z recenzją na tym kanale się pojawię. Wtedy powiem jeszcze Wam pewnie wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. A teraz mówię, trzymajcie się ciepło w te chłodne dni. No i koniecznie bileciki do Krakowa, do opery na Kopernika. Jarosław Ciszek, kulturalny konferansjer. Pozdrawiam bardzo serdecznie.